My voice is dead, dude. E, jesteśmy w absolutnie masywnym aucie. Jest Jack z Teksasu. Do you wanna be on camera?
I don't care.
Jack z Teksasu, który powiedział: siema, pomóż mi kupić telewizor i powiedział, że to będzie ekscytujące, więc, więc zobaczymy, o co tutaj chodzi w ogóle, bo ponoć sklep jest absolutnie masywny. Powiem wam tak, kamera naprawdę zabiera temu widokowi. Może w, w takim kontekście lepiej to wygląda, jaka duża jest ta góra. Dobra, Jack powiedział, że Costco jest takie ogromne, że ma własną nazwę ulicy. Nie wiem, czy to widać, ewentualnie wam jakiś fajny G I S-ik dam na ekranie. No kurna, Costco Avenue tam jest napisane. A tutaj Hornydale z T na początku. I nie wiem jeszcze, gdzie to jest, ale okej, to jest chyba tamten masywny budynek w tle. Facet z znakiem. Merda. Kurde, no nie spodziewałem się, że będę vlogował z Nomi. How many are in there?
twenty-three.
Damn, dude. You're set for life then, I guess. Idiotyczna rzecz w Stanach. Produkty mają cenę bez podatku napisaną, więc jak podbijacie do kasy, żeby zapłacić, to płacicie więcej.
Please remove your card.
Co zależy też od Stanów, bo mam zajebistą czapkę, wiem. Jedzenie i picie nie ma tych podatków, więc z tym jest ciągle jeszcze normalnie. Your car's that way, no, a więc to jeszcze jest w miarę europejskie, ale niektóre rzeczy mają i potem się trzeba pierdolić z tymi paragonami, no. A ogólnie to jest wóz. Nie chcę blach pokazać, ale W U S, wóz. Baba. Niech Bóg błogosławi Stany i auta z przyczepą. Amen.
The little carts? You want the little cart?
Lit, that, that's little.
That's the little one. They have big ones at Costco.
Are we taking one?
No, we need the big one if we're getting a T V.
We need like the forklift looking one.
Yeah, we need that one without the boxes.
Alright, no i jak jeszcze to nie, nie napisałem tego w tytule, to kupujemy telewizor osiemdziesięciocalowy, bo Jack kupił chałupę.
What, record you?
I guess. To jest jak sterowanie kurwa barką. Show the thing. Yeah. It's just turning to the right on its own. So what T V are you getting then?
I'm gonna get one of those over there on that aisle.
One of these?
No, not that one.
So we'll get...
The big Sony.
Do, do you not... If we get it first, we can have a base to put everything on.
No, you have to keep the T Vs upright. The new flat screens.
Okay, what else are you getting? Fucking Nintendo Switch.
Nothing. Well, I'll get a bag of potatoes, that's about it.
Let's fucking do it.
<laughs> I'm halfway broke.
Oh, uh, potatoes so we can make chicken liver.
Sure.
Yeah, cool. Będziemy robili wątróbkę u Jacka, więc kartofle obowiązkowo. I hate my life. Kurna, w Polsce by potrzeba taki sklep zrobić.
The liquor aisle is so ridiculous because
This is how much? This is like two liters?
it's
I hate how this handles so much.
one and three quarter liter for thirty-two dollars.
Why is everyone in America not wasted if it's that cheap?
Oh, we are a lot of the time, trust me. Ooh.
Peanut butter whiskey. That's gonna fall over.
It'll be fine.
Are you sure?
Yeah. Don't crash. We're gonna test your driving ability.
Dobra, nad tym, że strasznie chujowo się tym prowadzi, to teraz mam łychę i musimy sterować łychą, żeby się nie przetelepała. What is this? Just, you can get Costco clothes?
Yeah.
I mean, shit. Kartofle. Yeah, put it so like... Cool. T V?
I guess. I mean, this place is giant.
Yeah, I can tell, dude. And so this is all this is all bulk, so you can't buy like a single bottle until unless it's like in a vending machine or something.
And everything comes in huge sizes. Well, I mean, like, like that is a size of ketchup.
Are we buying it? I don't like Heinz, but still, dude. So my front two wheels aren't even touching the ground.
Right. Now, if you want to touch some, touch the ground, you put something heavy up there.
Potatoes or heavier?
Heavy. They might touch the ground when we put the T V on.
Well, no, the T V's going here against the against the bar.
No, long ways. It'll take the whole thing. You stick it right in the middle long ways.
This, this is.
Where are the eighty-six? These are all seventy-five. I want the really big one.
I think that was the biggest one.
No, no, no. They have bigger ones.
One of these?
I think we have to get one of the people to get these.
I, I can get it, I know where it is. No. Pojęcia nie mamy, jak to ogarnąć.
There's a handle on the side of it.
How are we gonna get it off your truck at your house?
That's a really good question.
Right.
I'm just gonna have... So, coming down's easier because I can stand on the ground.
How much does this weigh, like a hundred kilos?
It, it weighs about eighty-five pounds, but the box and everything makes it out.
It weighs about a hundred pounds with the box.
Would you like the extended warranty on that?
Yeah, I'll do that. That's always worth it at Costco.
Fair enough. Do you know why it's called a point and shoot?
'Cause he pointed at something?
You point it at the interesting thing and not at the floor. I mean, just look at me right now, dude. Right, where's the checkout? Up behind this wall somewhere. It's like driving a semi with no mirrors in the front.
I have a question.
Yes.
Can we get load help for the T V?
Yes, you can. When you go out to the, uh, out there, so we're doing the T V, uh, with everything.
Yes.
Your total comes to one thousand eight hundred sixteen dollars and twenty-three cents.
Okay. Could we get somebody to help us put this in my truck?
Absolutely not. No, of course you can.
Point and shoot. So we have to wheel this over to the garage.
No, you wheel it to the loading sign. Or somewhere near there. And try not to get hit by cars.
And in there?
No, just here.
Okay.
'Cause I gotta pull up here.
No k***a, wszystko w Stanach jest większe, nie? I potem to musimy w jego chałupie wyładować, która jest daleko. I po powiedział, że jakąś pizzkę kupi. Nie, według mnie najbardziej ta łycha po prostu rozpierdzieliła system. Hydra. Dobra, ładowania tego nie wiem, jak, jak jakieś typki będą to ładowali, no to pewnie to nagram. Po prostu dziwnie się czuję nagrywając, jak typa to wnoszą do auta. Znając Stany, pewnie będzie czy im trzeba napiwek dać, to jest głupie. Nie wiem, co to jest, ale dzisiaj pewnie będę dużo jadł. Wczoraj miałem urodziny, więc wczoraj było jedzenie, wczoraj było picie. No gomorra trochę <laughs> było, że się tak wyrażę. Kurde, dziwne jest nagrywanie siebie, po prostu wyglądam jak debil, tak się czuję, ale to jest przyzwyczajenie, do którego się trzeba przyzwyczaić.
Hey, you can put that in my car.
Will it fit?
Yeah.
Have you got a truck?
No. But isn't that beautiful?
It is, yeah.
eighty-five.
It's not, it's not mine. The guy that bought it is coming with a car. I'm just helping out.
eighty-five.
Or eighty-six, I don't even know, yeah. Six class doesn't say inches, I don't know about that, yeah.
eighty-five by eighty. Yeah, it's eighty-five by eighty. That's great. Good for them. You take care.
You too, have a nice day. Jakaś babcia po prostu podbija siema, możecie to załadować do mojego auta, jak chcecie. Kurwa. Również bym chciał zauważyć, że legendarne przysłowie, że bloki nie wychodzą z człowieka, a człowiek wychodzi z bloków, są, jest kompletnie poprawne. Noszę dres w Stanach, gdzie ponoć wyglądam przez to jak jakiś, nie wiem, Meksykaniec bezrobotny, ale nawet jak rozbiję bank. Gdzie on jest tym trokiem? Jedzie strażnik Teksasu. Dobra, manewry. Nie, ale to naprawdę jakby tym się jeździ jak barką. Ja mogę więcej ciężaru dać na przód i to jakby na środku macie te kółko, które wszystko trzyma. No. Żeby on tego na martwym policjancie nie zrobił. Lexus of Tucson, a jest to Toyotka. Szkoda, że nie Hilux, można zamontować M sześćdziesiąt z tyłu i wojnę toczyć między Libią a Czadem. Pozdrawiam. I mean, we can load that into the back. Czy słyszycie mój akcent?
In the back seat, yeah.
Yeah, and the potatoes. Dobra, nikt tego nie, nie ukradnie. Are we still getting the pizza?
Yeah.
Alright. I mean, shit says no parking, but we're not parking, we're loading. Right. Hold. I shall do... It's, it's retarded, but it fucking works. Two. Okay. One. You'll fit.
It's gotta stay up.
Oh, it can't lie down.
Right.
Do you have the belts for it?
Yeah. Yeah.
It's gonna be like this. This way.
Yes.
Okay, dude.
Because if you lay it down and you hit a bump, it breaks the screen.
Oh, wow. Yeah, I didn't consider that.
Because, see, it won't go in because those are narrow.
Oh, those over the wheels.
So if it's elevated, it'd break.
Yeah, yeah, yeah. Fuck it. Someone's meant to come over and help us.
Yeah. It takes a while.
I mean, I can chill here while you get the pizza.
Oh, God.
Well, it's like fifty kilos.
Yeah, the thing is, it's so fucking big, there's no way to grab it.
Hold on, hold on.
Yeah, you can do it.
I can't.
Right, hold on.
I can't get it high enough, I don't think.
We can try. Nope.
I don't have enough back.
Fair enough.
I can I can get it out once it's up there. The problem is going up.
Yeah, we can get it in, in the house, no problem. We can load it on a bunch of bricks. I mean, I can just set this. This is a tripod, actually. Bawię się tym statywem do GoPro, bo reklamowany był jako tripod i ponoć tripodem jest. Nie no, Gorilla Mount byłby o, o niebo lepszy. Ale siary nie ma. And you've got the belt for it, right?
Yeah.
Cool. I mean, I can sit in the back and hold it out the window the entire way.
Nah.
I've done, my dad used to buy T Vs and repair them and sell them, but nothing this big.
We're waiting for the load help. I can't get it high enough to go in the back.
Oh, okay. So are we, uh, are you laying down or are you standing up?
Standing up.
Okay, all right. You wanna lay that down or you wanna keep it up?
Keep it up.
Okay, all right. You guys got twine?
Yeah, we should be good, thank you.
Yeah, no problem. Thank you.
Paski. Dobra, mam nadzieję, że to się nie przewróci ustrojstwo. Prawie się przekolebało. Bo jak ktoś mieszka na roli i potrzebuje, nie wiem, pomocy z czterdziestokilogramowymi workami cementu, dajcie znać, nie? <laughs> Musiałem właśnie zejść na dół, żeby to przeszło pode mną, bo ja to trzymam cały czas. Profesjonalistami nie jesteśmy, no ale kto to jest? Pokażę wam, jak to wygląda. Łokieć i tutaj taka sytuacja. I z tego, co czytaliśmy z prawa, ja bym mógł tutaj sobie usiąść, jeżeli moje plecy są do tej szyby, tylko wtedy on by poszedł do więzienia, gdyby mi się coś stało, gdybym ja umarł. No i też bym umarł. To nie wiem, czy jest mniej, czy bardziej istotne. I think we need to feed it like in through here and out through this part. Oh wait, no, the, the styrofoam's not saying that. Or when you do the second strap across the top, we feed that, feed that in through the green one.
I got it up now, right?
Uh, semi, yeah. Oh, and that makes it more taut. That's a, that's a tool and a half, dude. I mean, it's fairly loose. Do you have a second one to strap it across the top? Up or down, or does it not matter? Thank you. You see, that's pulling it down. You're pulling it this way now. And when you tighten the other one, you're pulling it that way. We need like a balance.
Yep.
So you need to tighten that one a bit now, I guess. You have warranty on it, right? That means if you break it in transport, does that cover it?
No.
Fuck. I think it's pretty snug. We can go from there to there again. I'll put it on the roof of your truck. No, ogólnie to trochę tym telepałem. No i raczej jest ciasne, ale jeszcze jeden, żeby się upewnić, kupimy pizzkę i jedziemy tak z godzinę. Naprawdę czuję się jak Arizona Ranger.
Yeah, it's moving the whole truck.
So it's, so it's snug to the truck, which is good. Baba. Kupiłbym sobie takie auto w Polsce. Trochę getto, ale chyba da radę. Ewentualnie w połowie trasy będziemy naprawiać.
You know what's gonna be really fun? I have to go park somewhere. Go buy pizza.
I mean, we've been here long enough. I can just chill in the bed with it and say you went off somewhere. How long does it take to make?
Like, well, it takes like ten minutes, but I don't know how long the line is.
Is there a Costco closer to you? No, we would have gone to that Costco to buy the T V.
Well, no, actually, we'd have gone to this one 'cause it's two hundred less here.
Ah, I mean, I can chill here, I don't mind. Ogólnie te czerwone z napisem no parking są darmowe i można je sobie wziąć do domu. Ja już takich mam dwadzieścia. Nagrywam, bo się zapytałem, on powiedział, że tymi idzie spokojnie wyrwać, nie wiem, dziewięć tysięcy kilo, dwadzieścia tysięcy funtów i on mówi, że jak trzeba jeszcze więcej, to można zrobić łańcuch. I teraz tłumaczy, jak łańcuch tym się robi. Go on.
So on these straps, they roll around it to tighten it, and the friction of nylon on nylon is really high, so it'll hold it.
Mhm.
And it's wrapped around the, and it's through the pillar that it's wrapped around.
Uh-huh.
On chain straps, they have a metal bar on a spiked metal ball on a wheel, and you take a big lever and you poke the, and you keep pulling it forward, poking it into the next hole in between the lengths of chain.
Through each link.
Yeah, so, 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 so the ball's in the middle of the link, and every time you, um, pull the handle, the ball moves.
Oh, the ball's in the middle of the link. Oh, that's actually ingenious, yeah. Do you have one at home?
No, they're expensive. I only keep them around commercial trucks.
Oh, fair enough. How expensive? Like two hundred bucks?
They're like three hundred bucks a piece, and that's only for like a three foot one.
Yeah. Because it's like good metal, right? It's like steel.
It's, um, usually steel, yes.
Hmm.
And tool, it's not cheap steel, it's um tool steel.
Stany. Po prostu zajebiste auta wszędzie. No patrzcie, jaki przystojny pan od pizzy. How much was this?
Nine dollars.
Okej, no to nawet jak na Warszawę to jest kurwa tanio. Zajebiście. And you need the Costco membership to buy it.
Yeah.
Fair enough.
You can't buy it without the membership.
That's how they make the money. So they probably make a loss on this and they make profit on everything else because it's in bulk. Dobra.
Only an hour.
Godzina trasy na miejscu. Zobaczymy, co tam. I don't want to stick the camera out the window. Someone might think it's a gun. What are those cars?
Uh, some off-road vehicles.
Man's just chilling on the bike. No i kurde dojechali, tylko że no baterii mam mało, więc tylko pokażę sytuację w tej chałupie, bo jest absolutnie zajebista. Garażek, wejście i co jest absurdalne, my tu nie byliśmy tutaj z cztery godziny, w sensie go tutaj nie było, ja przyjechałem i on po prostu sobie drzwi frontowe zostawił otwarte, w sensie nie na oścież, ale były na obrót. Pićko, tutaj pralnia, tutaj są rzeczy do sprzątania, taka kanciapa. Powiedział, że mogę pokazywać, nie stresujcie się. E, łazienka dla gości, sypialnia dla gości. On dopiero się wprowadza, dlatego jest taki i bajzel. Zaraz mu pomogę z tym T V-kiem, nie bójta się. Tam macie beton, który wnosiliśmy chyba dwa dni temu. Kotłownia, to jest na zimne, bo on ma firmę, no krowy, mięso sprzedaje. Chłop ma taką chałupę i kurna mówi, że ma problem znaleźć kobietę dobrą. Stany po prostu. Tutaj miała być sypialnia, ale zrobił sobie z niej biuro. Będę tam mu pomagał z tymi Ikea rzeczami. Tutaj był telewizor, który jest teraz u mojego ziomka. Wesa przyszła. Maszyna do lodu, ogromna kuchnia. Tego była konsumpcja ostatnio. Po prostu maszyna do lodu. Chłop dopiero się wprowadził chyba w zeszłym tygodniu. Tam jest no, rzeczy do jedzenia, taka sama kanciapa jak wcześniej. To jest w ogóle zajebista rzecz. Tego nie macie w Polsce, robaki. Herbata iced tea, ale od PepsiCo. Mówi, że to jest teksańska. O! Dwudolarówki są strasznie rzadkie. Tutaj jest szafa i gry planszowe na górze. Oczywiście, że ma tą czapę na łóżku. I ja myślałem, że to jest inna część domu. To jest jego łazienka. To jest rozmiar takiego polskiego mieszkania w bloku. Czajcie fazę? Tutaj ma ogromną szafę. To jestem ja, dzień dobry. Ma wannę, ma prysznic, ma cholerno kibel, ma drugą szafę, gdzie ma buty. Tutaj nie wiem, co nawet jest. Więcej półek. Nie no, po prostu domy w Stanach to jest coś innego. My budujemy pionowo chałupy, oni budują poziomo, bo teren poziomy jest o wiele tańszy niż schody na przykład. Tak mi to tłumaczyli przynajmniej. Did you say you wanted a Polish wife?
No.
<laughs> No to przepraszam was, Wicki. Dobra, wnosimy, bo mało baterii. Kocham, pozdrawiam, papa. I właśnie powiedział, że czy jestem świadom, że tego się nie da otworzyć w domu, bo nie ma wystarczająco wysokiego sufitu. Więc musimy to otworzyć na zewnątrz, może w garażu. Howdy. It might fit in the garage.
No, but it's long enough that you're gonna have to go into the garage and then turn to take the...
Wow. You want me in the front? In the bed? Okay, oh, oh, look, look up, look up, look up. Okay. Kamera w złym miejscu. Ale zniesiona.
Gdzieś tu to pierdolne. No, siemano, nie ma. Oh, I see it, yeah.
Yeah, but see, the problem is my table's not big enough. These are the legs, like if you're gonna put it on a table like the T V in Jonathan's house.
You can put it on the floor for now.
True.
I w ogóle zapomnieliśmy o tym, że na górze leżała papierologia warranty. E, gwarancja. No i to zdmuchnęło, jak tylko wyjechaliśmy z parkingu. Podczas. I think it's easier to cut the box open. Just like cut the cardboard.
The cardboard's not attached.
Ah! Okay, that's, that's genius.
This is why I said we had to do this outside.
Yep.
The ceiling's not that tall. That's a ridiculous amount of T V.
You're the one that wanted it.
I know, I love it.
I mean, what does a Texan man watch on his T V? Is it just the good, the bad, and the ugly over and over?
No. No, I had to buy this 'cause the Super Bowl's coming.
What's the Super Bowl?
It's the um, largest football championship.
It's the fake football F A Cup.
It's not fake football. Y'all play soccer.
It's fake football. You guys invented a sport so shit no one else wants to play it.
I mean, you're not wrong, but that's like trying to tell a Scottish man Irish whiskey's better. It's just never gonna work.
I mean, do you wanna carry it with the bag or without the bag? If it falls, the bag's not gonna save it, and it's just gonna be flimsier and harder to hold. Only real downside of doing it without the bag is the fucking, what's it called? Might get like a fingerprint on it.
If we leave the cardboard on it, the really big T Vs have cardboard to protect the screen.
Oh! Oh wow. Dang.
Um, let me make sure the bed's open.
Uh-huh.
Because when we pick it up, it's gonna come out of the box. And we can't, and you have to lay it flat on the bed.
Ah, yeah. Your bed's full of shit. Uh, guest room bed should be fine.
Yeah.
That is heavy, dude. That is heavy.
It's, it's eighty-five pounds without the box.
I don't think it lifts without the cardboard.
No, it does.
Oh god. Oh, I've got a grip. I can grip this again.
Yeah. Ooh. Yeah.
Dobra, nie był wnoszony do sypialni. Po prostu oparliśmy o ścianę. Bateria umiera. Dobra, godzina czasu dalej. Jedno piwerko dla niego, jedno pseudo piwerko dla mnie, bo nie lubię tutejszego alkoholu. Wniesione, ogarnięte. No i k***a co jest zajebiście. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak się jaram telewizorem, ale...
Wasze zdrówko, widzowie.
It's trying to do something.
Wiecie, jakie to jest dziwne uczucie, jak ktoś robi zajebisty dźwięk i ty włączasz kamerę i mówisz: zrób ten zajebisty dźwięk znowu. Ten człowiek zrobił to na zawołanie i nie brzmiało to kompletnie wymuszone. No, nie włożyliśmy na ścianę, bo tego nie damy rady włożyć, więc po prostu zapłaci komuś, żeby... Polski. Polska. Ech, trzeba go nauczyć. No, zapłaci komuś, żeby to włożyli na górę. Nie wiem. Obejrzymy Strażnika Teksasu i do widzenia. Nie wiem, kurwa, co z tego filmu wyszło. Chcieliście film z Ameryki, to macie. Kurwa, nere.